Jadę do Barcelony. <laughs> Przebiegłam, przeskoczyłam, udało się, nikt mnie nie zabił. O, żyję. Dotarłam, tylko do Castellón de La Plana. I jestem właśnie na tarasie w apartamencie właśnie jednego z moich kierowców, który stwierdził, że bardzo chce mi pomóc i w ogóle, i mnie wziął do siebie. Jutro jedziemy na plażę. Tutaj nie, oczywiście nie sam mieszka. Mam góry, mam piękny widok, także ja! Widzicie, o to chodzi, że bez planu to najlepszy plan. <laughs> A więc, że mam możliwość, wstawiam sobie pranie. Myk, pyk. I wyłączyłam. Brawo ja. Chyba ten. No, pięknie. I w ogóle tak, nigdy w życiu nie widziałam u nikogo tej maszyny z wodą. Widziałam maszyny z piwem, widziałam różne maszyny, ale z wodą bez kitu nie. Ogólnie powiem wam tak, Hiszpanie używają bardzo dużo oliwy z oliwy. Bardzo dużo. Jak tu widzicie, tutaj jest oliwa z oliwy, ale nie tylko tu, bo tu mają jej jakieś miliony litrów. Właśnie poszliśmy do sklepu, bo będziemy dzisiaj robić grilla i to, co zrobił pan, to mnie rozwaliło <laughs> po prostu, bo była taka mega długa kolejka, a zauważyłam, że jak idziemy do sklepu, to on ma ten myk, że po prostu wchodzi w środek kolejki, jakby nigdy nic. A co lepsze, ludzie nic nie mówią. Aha, i były perfumowane antybakteryjne rzeczy i wziął, nalał, <laughs> rozsmarował se na rękę i potem jeszcze na szyi. <laughs> Ale jest gorąco. Ja oczywiście zapomniałam stroju, bo po co mi strój, jak jadę w gorące kraje, prawda? No, niepotrzebny. <laughs> Ale jaka czysta woda, uwaga, uwaga! Pierwszy raz wejdę do tej wody. O, panie. To ja już wiem, że z niej nie wychodzę. Ja pierdolę. Liczę. Kurka pieczona, jak jest pięknie. Wow. Ogólnie muszę pamiętać o tym, żeby zakupić taśmę wodoodporną i obkleić kamerkę, bo zapomniałam kupić tej takiej zawleczki, co jest przy baterii. Dlatego no jestem w dupce małej, bo nie mogę siebie nagrać pod wodą, ale to się zmieni za niedługo. Tylko coś znajdę. <laughs> Ja powiem wam, że no jest niesamowicie. I nawet sobie nie wyobrażacie, ale widzicie tam? A właśnie w tej sekundzie pomyślałam sobie, ale bym sobie skoczyła tu ze spadochronu. <laughs> I ludzie faktycznie skaczą. Wow.
Poza tym jest tu piękny Woodstock rozpoczęcia... Boże, jest tu piękny zapach rozpoczęcia Woodstocku. Jak widzicie za mną. <laughs> A mamy wodę, ciekawe jaka woda. Bo jak słona, to kurwa bez sensu. Kurde nie, bo ja miałam słony ryj. Słodka, słodka. A no to plusy, to daję lajka za to. Tak mówiłam w Anglii, że nie byłam już dawno na żadnej mszy i nie wyobrażacie sobie, ale właśnie wylądowałam. Tylko że w Hiszpanii. <laughs> To dużo śpiewają i śmierdzi kupą pod kościołem bardzo. No i co? No i taki to grill czas. <laughs> Czas grilla. Siedzimy sobie wszyscy, fajnie jest. Zawsze jest fajnie. Dobra, właśnie zakończył się mój weekend, urodzinki i zrobili coś, czego bardzo nie lubię, czyli zabrali mnie na pociąg i zapłacili mi za bilet do Walencji. Nienawidzę takiego zachowania, doceniam, ale to nie jest to, czego robię. Bo się z nimi dogadałam, że mają mnie wyrzucić na ulicy, na auto, dla autostopowiczów w jakimś miejscu. I była kłótnia, bo nie, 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 pociąg. A ja powiedziałam, że nie, że droga. I powiedzieli w końcu okej. I zabrali mnie na pociąg. Doceniam, dziękuję, ale nie po to autostopuję, żeby jeździć pociągami. <laughs> No dobra, ale w sumie tak sobie zastanawiałam się, ciekawe jakie mają toalety w tych pociągach. <laughs> Więc dobra, to może być ten plus. Bo w sumie nie mają kibelka na stacji. Porąbani, porąbani strasznie, ale może i lepiej, bo za większość trzeba płacić, a ja nie będę płaciła za to, że mam potrzeby fizjologiczne, prawda?
Dotarłam, jestem na przystanku Północna Walencja. Powiem wam, wysiadłam, mówię Wrocław. No, wygląda jak Wrocław, nie ma co. Po co jeździć po krajach, jak Polska jest wszędzie. <laughs> Ważne. Aha, bo w pociągu nie mieli kibla. A, widzę, oh yeah. Pełno tęczowych ławek tutaj jest w Hiszpanii. Siemaneczko, właśnie znajduję się w miejscu La Ciudad de las Artes y las Ciencias. <laughs> Nie wiem, jak to wymawiać. W każdym bądź razie jest to miasto sztuki i nauki, dzielnica przyszłości. Za mną możecie dostrzec, zaprojektowana przez pochodzącego z Walencji Santiago Calatrava. Skojarzyło mi się to z trawą, więc zapamiętałam to nazwisko. Na miejsce składa się gmach opery, jest tam kino CD, kurde, 3D, <laughs> Muzeum Nauki, planetarium, no i mnóstwo restauracji, bo w Walencji ogólnie znajduje się mnóstwo restauracji i mnóstwo jedzenia. A taki smaczek Walencji dowiecie się za niedługo, bo wam przedstawiam pyszne mleko. Ja w tym momencie znajduję się, bo napisała do mnie moja Wicka.
A, tego nie wiedziałam.
Zaskoczenie. I akurat była w Walencji, więc stwierdziliśmy, że czemu mamy się nie spotkać i spędzić fajnie czas. Także mam dzisiaj kompankę. Albo dzisiaj, albo na kilka dni, zobaczymy, bo w sumie planujemy jechać.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Tak, dokładnie planujemy w sumie pojechać, zobaczyć, czy znajdziemy jak to stopa na Ibizę, bo dlaczego nie? A więc w Walencji, czyli dokładnie tu, gdzie się znajduje, jest port. Jest to drugi co do wielkości port w Hiszpanii. W 2016 roku obsłużył 4 miliony 600 kontenerów, czy jak to tam się mówi. I no jest to drugi, po prostu drugi co do wielkości. A tutaj, jak widzimy, jak w innych miastach, co jest bardzo popularne, po prostu są takie ala skate parki, gdzie ludzie sobie mogą jeździć przy portach. No jest tego bardzo dużo wszędzie. Dawaj tam trika, działaj. Karolina powiedziała mi o dosyć tutaj popularnym napoju, ale to może opowie ona ze względu na to, że ja no, pogubię język i do końca nie umiem się wysłowić.
Nie, jeszcze go nawet nie próbowałaś. To będzie test na żywo. Test na żywo.
Dokładnie, to będzie...
Ja się dowiedziałam o tym od lokalsów i to jest bardzo popularny napój w Hiszpanii, ale zwłaszcza w Walencji, ponieważ w Walencji go produkują i są tutaj w ogóle coś takie w stylu jakby kawiarnie, tylko że nie z kawą, ale właśnie z tą orczatą.
Czy ona ma kofeinę w sobie?
Nie, bo to jest mleko, to jest takie jakby mleko zrobione z bulw, troszeczkę warzyw przypominających nasze ziemniaki, więc takie coś takiego.
A. Czyli brzmi smakowicie.
Nazywa się to...
<laughs>
<laughs> Kupiłyśmy dwie.
<clears throat> Bo jedna jest z cukrem, jest bardzo słodka i pyszna, a druga jest bez cukru, więc ja nigdy nie próbowałam tej, więc zobaczymy, jak smakuje.
Czyli bez cukru mleko z warzyw może być chujowe. <laughs> Przepraszam, niedobre.
Dobra, próbuj, zobaczymy.
Tak?
Masz tą lepszą, znaczy masz tą słodką.
Dobra. No nie piłaś jeszcze tej, więc ciężko powiedzieć, która jest lepsza.
No właśnie, dlatego mamy obydwie test na żywo.
<laughs>
Obydwie po prostu pierwszy raz.
Test na żywo, który pojawi się za jakiś tydzień. <laughs> Widzicie to zagięcie czasoprzestrzeni?
Czas nie istnieje.
<laughs> Dokładnie.
Zdrowie. <laughs> Z mlekiem.
Zdrowie. <laughs>
<laughs> Z ziemniakiem.
Ale jak to jest mleko i nuts, to mi się od razu przypomina wódka orzechowa z mlekiem. No, pachnie źle, wam powiem.
No nie pachnie rewelacyjnie, ale dobre. Moje też jest słodkie.
Czekaj.
Jak to smakuje? <laughs>
<laughs> Pyszne.
Chcesz się zamienić?
Tak, tutaj proszę bardzo.
To jest bardziej sztuczne chyba, bo myślałam, że w ogóle nie będzie słodkie, ale jest słodkie, tylko zamiast cukru jest jakiś zamiennik, jakiś słodzik albo stevia.
Sama nie wiem, które gorzej pachnie.
Okej, to jest lepsze.
Naprawdę ci to smakuje?
Ja lubię takie roślinne mleka.
A, nie, nie, bardzo nie lubię.
Nie lubisz? Jezu, dwie moje, 2 litry orżaty muszę teraz wypić.
<laughs> Pozdrawiam cię później, <laughs> będziemy szukać McDonalda albo publicznej toalety. A jak wiadomo, w mieście jest to ciężkie. Także no tak, powiem wam, no Karolina uwielbia te smaki.
Nie uwielbiam, ale no jest okej, jest dobra, coś innego.
No ja osobiście powiem tak, smakuje mi to jak rozcieńczona woda zmieszana z wodą po ugotowanych ziemniakach, z odrobiną pory. No, <laughs> osobiście <laughs> naprawdę nie polecam, nie? Taki rosół z mlekiem, z wodą jeszcze trochę tam jakiegoś.
<laughs> Nie, nieprawda.
No.
<laughs> Nieprawda. Smakuje trochę dla mnie jak jakieś mleko orzechowe. Trochę jak mleko migdałowe, ale dużo bardzo, bardzo, bardzo posłodzone.
Nie mam pojęcia, gdzie tam są orzechy, ale w takim razie powiem wam tak, jeżeli jesteście fanami mleka z orzechami, to na pewno będzie wam smakować.
Musicie spróbować.
Nie, ogólnie roślinnych, no ja nie, no i mi nie smakuje, no ale dobrze jest się dowiadywać nowych smaków. <laughs> Będę szukała na pewno zaraz kibelka. <laughs> To jest flaga Hiszpanii, a tam jest flaga Walencji. Także nie wiem, czy ją zobaczycie, bo mało jej widać, bo się trochę poskładała. No ale ma paseczki, więc wygląda ona tak. A ja idę na pasy, bo Karolina chodzi po pasach, bo jest to bezpieczna dziewczyna. Bezpieczna dziewczyna Karolina, yo, yo, łe, łe. O, tam macie flagę Katalonii.
A tam Hiszpanii. Tak to wygląda. Łe, łe, motherfucker. <laughs> Nagrywam tylko, bo tutaj wjechał niezły słoneczny patrol. Pamela Anderson, czy jak to była Pamela Anderson? Słoneczny patrol? No.
David
A, dokładnie! Lady... Lady co?
David Hasselhoff.
<laughs> David Hasselhoff! <laughs> Lady, kurwa. No powinnam jeszcze iść do laryngologa, nie? Ale słoneczny patrol tutaj jest, nie? Jak możecie zobaczyć i tam Pamele biegają w tych gołych cyckach. Także jest na co popatrzeć normalnie. Zapraszam, jak chcecie, to wbijajcie. Pływają sobie na kajakach w Morzu Śródziemnym. Fajna frajda. Karolina w ogóle bardzo lubi podróżować też. Była w wielu krajach, w wielu miejscach, więc mamy wspólne zainteresowania, więc no mamy o czym porozmawiać też. <laughs> Nie lubię aut sportowych ogólnie.
Dajcie na wiatr. Ja lubię auta terenowe. Takie jeepy.
Tak, o tak, w ogóle takie auta z przygodą, nie? Szalone auta. A takie sportowe, co takich sportowych?
Albo takie trabanty.
<laughs> Ja jestem...
Nie, ogórek.
Tak, ogórki, Volkswageny, T2, T3, moja miłość, albo Garbusy. Garbusy też są cudownymi autami. Uwielbiam, ja bym w ogóle chciała mieć klasyczne auta. Właśnie dotarłam do tojek. Ogólnie nienawidzę publicznych tojek, ale to musicie zobaczyć. Potem otwieramy. Patrzcie. Tutaj jest ten, tu jest nóżka na wodę, papier i kibelek i kmincie, że woda się spuszcza. Normalnie spuszczasz wodę. W publicznej toalecie tojkowej. Gdzie mój Woodstock? Wow! <laughs> No bo jestem naprawdę zaskoczona.
Chyba też skorzystam. Bo mnie przekonałaś.
No, musisz. Jak będziecie kiedyś w Walencji, skorzystajcie z tej toalety.
Skorzystam z tego doświadczenia.
Ona jest tutaj. Karolinę już przekonałam.
Idę.
Następna kolej twoja. Tylko deska jest osikana. A tak ogólnie właśnie jesteśmy w centrum miasta. No pamiętajcie jedno, trzecie co do wielkości miasto w Hiszpanii. I co? No, życie wygląda jak wygląda. Pusto, ale naprawdę mają bardzo ładne graffiti wszędzie. I jest tu dużo ulic, gdzie właśnie malują. I to jest fajne, bo to dodaje zarąbistego klimatu. Ło, patrzcie, co oni tu odwalili. Więc to jest właśnie dom dla bezdomnych kotów, zablokowany w środku, ale koty mogą wchodzić. <laughs> Śmieszne, nie? W 1957 roku woda tutaj wylała i tu jest oznaczenie, była ogromna powódź i tutaj macie w ogóle oznaczenie, dokąd ona sięgała, czyli no, koty nie mogły wejść do chaty, nie? Ale Dotąd. Także jak widzicie za mną, tam z tyłu jest katedra. Katedra w Walencji. Dlaczego ją nagrywam? Otóż dlatego, że chodzi legenda, że teoretycznie to właśnie w niej ma się znajdować święty Graal. Prawdopodobnie jest, teoretycznie, bo nie wiadomo. Wszystko na to wskazuje, to ją wam pokazuję. A w nocy, bo zwyczajnie mam nocne życie teraz. A i muszę mieć maseczkę, bo już mnie policja opierdzieliła. <laughs> Dobra, my idziemy teraz w sumie coś przekąsić, bo dotarli do nas dwie osoby. I w każdym razie o tym, żebym pamiętała, bo zapomniałam powiedzieć. Właśnie, w Walencji jest walka pomidorów co roku. Na jednej z dzielnic. Jest to dosyć takie sławne. Jak graliście kiedyś w Hugo, to tam się napierdzielali w pomidorami. Czy tam coś musieliście rzucać pomidorami, ale była taka gra, że Hugo przez świat, coś tam, coś tam. No i rzucało się pomidorami, no to właśnie tutaj jest ta walka. Aczkolwiek nie w momencie, kiedy jestem i chyba w ogóle nie w tym roku. Nie wiem, czy w tym roku, ale nie teraz. Dzień dobry, właśnie spałam sobie w takim oto parku. Ten park kiedyś był rzeką, ale usunęli rzekę po powodzi. Widzicie to drzewo? To drzewo to cytryny. Spałam pod cytrynami. Zajebiście. <laughs> W sumie tak, o. Bo myślałam, że jak już tutaj jestem i widzę wodę, to z chęcią nabiorę ją do butli, bo nie myłam się wczoraj. <laughs> I trzeba wziąć wielki prysznic. Yeah. Czas wyruszyć prawdopodobnie na Granadę. Pamiętajcie jedno, podróż bez muzyki to nie jest podróż. Nie mam pojęcia, dlaczego nie wzięłam swojego ukulele, ale odmówię sobie od Michy dla swojej przyjemności. Teoretycznie to wygląda jak kupa, ale powiedział pan, że jak się zmiesza, to będą lepsze.
¿Y aquí va a pillar? Pillar. A pillar. Cerdo de mierda.
I powiem wam ogólnie, jakie by nie były, są zarąbiste, bo ja dawno nie jadłam nic ciepłego.
Bueno, lo que te conté que hago con el italiano y le encuentro los contactos y luego él me respeta los precios y le encuentra unas cosas.
<laughs> Więc ziemniaki polskie. Znaczy typowo polskie. Znaczy, że ziemniaki. No rozumiecie, o co chodzi.